Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przejdziemy do kalendarza makro. Dzisiaj mamy w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych wolne dni. Mniejsza płynność na rynkach finansowych będzie dzisiaj w związku ze świętem w Stanach Zjednoczonych. W nocy pojawiły się dane na temat handlu zagranicznego z Japonii. Potem o godzinie 8 mamy dane z Niemiec. Sprawdzimy, jakie one są. Dane są wyższe od oczekiwań, to są dane o inflacji producenckiej. To za jakiś czas może się przełożyć też na inflację konsumencką, ten wzrost. No i potem praktycznie nie ma żadnych istotnych danych. Także właściwie dzisiaj dzień bez <clears throat> danych makroekonomicznych. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S&P 500 doszło do <clears throat> przekroczenia ostatniego szczytu. Wygląda na to, że to przesunięcie to była po prostu fala czwarta. Teraz jesteśmy w fali piątej. Myślę, że właśnie pojawią się struktura korektę. Na przykład 38%. Natomiast następna działa nas kolejna fala. Tak, aby tutaj z tego dołka pojawiła się większa fala pierwsza, druga. Przechodzimy do rynku niemieckiego. Tutaj próba jego przełamania myślę, że się może nie udać. Na polskim rynku to najpierw korekta, dokończenie tej korekty do ostatniego szczytu, dopiero potem ruch do góry. Teraz nawet tutaj euro dolara jaką mamy sytuację. Mianowicie tak, z tego szczytu doszło do spadku, potem mamy niebieskie odbicie, niby jest taki układ tego dołka na poziomie 0,5 to jest fala A, fala B, teraz jeszcze fala C, byśmy mieli jakiś zygzak. Druga możliwość jest taka, że spadki będą poważniejsze, na 1,052 i dopiero potem tutaj na Typu A, B, C, to byłaby pozycja płaska i potem w długiej perspektywie czeka nas kolejna faza spadku, na styczniowe minima na wykresie dolara do złotego. W krótkim terminie możliwe jeszcze powiedzmy jakieś niewielkie wzrosty, potem już cofnięcie i w dłuższej perspektywie <clears throat> będziemy mieć ten ruch na euro dolarze na styczniowy dolar. Tutaj powinniśmy zaatakować i przekroczyć opory między 4,11 a 4,13. <clears throat> Na złocie wciąż możliwy jest jeszcze atak na opór na poziomie 1250. Po nieudanej próbie możliwy jest ruch w dół. <clears throat> Większe spadki dopiero wtedy, kiedy przebijemy poziom 1217. No i przechodzimy do ropy. Tutaj mam otwarcie z luką, ale to otwarcie z luką wynika po prostu z tego, że pojawiła się nowa seria kontraktów. W związku z tym, gdyby nie ta luka, to byśmy byli na otwarcie, byłoby mniej więcej gdzieś tutaj, teraz byśmy byli mniej więcej gdzieś tutaj, tu są opory. Próba ich przełamania nie powinna się udać, <clears throat> w efekcie potem czekają na spadki. To wsparcie należałoby przeskalować na trochę wyższy poziom, właśnie mniej więcej o tą lukę. Po przebiciu tutaj tego ważnego wsparcia czekałby nas kolejny ruch w dół w rejon około 52 dolarów. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.